Sąd podjął już decyzję w sprawie skargi Ireny Sancewicz przeciwko Surowcowi i Rawie. Obaj mogą startować w wyborach, ponieważ sąd oddalił skargi wyborcze Sancewicz.
Ten donos odrzuciła Miejska Komisja Wyborcza, później ten donos odrzucił Wydział Spraw Obywatelskich Urzędu Miasta, a teraz ten donos odrzucił sąd. Wie pani co teraz? No nic, pozostaje niesmak. Ekipa, ludzie Tadeusza Jędrzejczaka posuwają się do rzeczy, których, które nie powinny mieć miejsca. Otóż moja rodzina, ja, moja rodzina, moje dzieci, mój dom, byliśmy filmowani podstępnie nocą przez ludzi wynajętych przez, ta, przez ekipę Tadeusza Jędrzejczaka. I muszę przyznać, że to napawa przerażeniem i to jest coś, co przypomina mi sytuację na Białorusi. Do takiego czegoś się posuwamy. Mogę powiedzieć tylko tyle. Ja oczekuję tylko jednego, że pan Jędrzejczak i ta pani przeproszą, ale ja nie oczekuję, że przeproszą mnie, bo ja się po nich już niewiele dobrego spodziewam, ale że oni spojrzą głęboko w oczy mojej żonie i powiedzą przepraszam za to, że nocą podstępnie wynajęte, wynajęte osoby filmowały moją rodzinę, moją żonę, moje dzieci.
Irena Sancewicz decyzji komentować nie chciała, ale przeczytała swoje oświadczenie.
W związku z dzisiejszym postanowieniem Sądu Rejonowego w Gorzowie w sprawie mojej skargi na decyzję prezydenta Gorzowa dotyczące wykreślenie z rejestru wyborców pana Mirosława Rawy i Roberta Surowca oświadczam, co następuje. Po pierwsze, uznaję orzeczenie sądu i nie będę go komentować. Po drugie, zwracam jednakże Państwu uwagę na następujące przepisy. Ordynacja wyborcza, artykuł pięć, ustęp jeden. Prawo wybierania, czynne prawo wyborcze do danej rady ma każdy obywatel Polski, który najpóźniej w dniu głosowania kończy osiemnaście lat oraz stale zamieszkuje na obszarze działania tej rady. Artykuł siódmy, ustęp pierwszy. Prawo wybieralności, a więc pierwsze, bierne prawo wyborcze, przysługuje osobie mającej prawo wybierania do danej rady. Artykuł dziewiąty ordynacji mówi: przy ustalaniu faktu stałego zamieszkania dla potrzeb niniejszej ustawy stosuje się przepisy kodeksu cywilnego. Kodeks cywilny w artykule dwadzieścia pięć miejscem stałego zamieszkania osoby fizycznej jest miejscowość, w której osoba ta przebywa z zamiarem stałego pobytu. Artykuł dwadzieścia osiem. Można mieć tylko jedno miejsce zamieszkania. Znają Państwo wypowiedzi panów Rawy i Surowca. Żaden nie zaprzecza w nich, że zamieszkuje poza granicami Gorzowa, a w Gorzowie jest tylko zameldowany. Sami Państwo ocencie, czy kandydaci rzeczywiście mówią prawdę co do swojego miejsca zamieszkania. Po czwarte, pan Surowiec rozważał podanie mnie do sądu. Oczekuję zatem na pozew, gdyż wówczas w procesie cywilnym będę mogła wykazać, że to ja miałam rację.
Postanowienie sądu jest już niezaskarżalne.